Przerzucanie środka ciężkości. Jeżeli zaczynasz dopiero swoją przygodę, na razie odpuść ten etap. Skup się na synchronizowaniu tych wszystkich elementów, bez kombinowania z przesuwaniem ciała. Jeżeli już będziesz w stanie to wykonać jako tako płynnie, dopiero przejdź do tej części. Teraz, czym jest ten środek ciężkości? Dla zobrazowania, jeżeli stoimy w rozkroku, również równo obciążając lewą i prawą nogę, to ten środek ciężkości jest mniej więcej w okolicach pępka. W sytuacji, kiedy przesuwamy się nad którąś z nóg, środek ten pozostaje w okolicy pępka, ale zwróć uwagę, gdzie ten pępek jest. I zostaje w okolicy pępka, ale on też się troszeczkę przesunął. Jest ten środek ciężkości, w tym przypadku nad moją prawą nogą. Jeżeli przesunę się jeszcze bardziej, to ten środek ciężkości przesunie się również jeszcze bardziej i będzie za nogą prawą. Czyli teraz z okolic pępka wysunął się za nogę prawą. Teraz jeżeli mam środek ciężkości za tą nogą, to muszę równoważyć swoją pozycję podnoszeniem drugiej nogi. Z doświadczenia możesz sobie zrobić, przesuń w taki sposób środek ciężkości i zabierz tą nogę w kierunku tego środka ciężkości. Bez tego środka wyrównawczego, którym była noga wisząca, przechylamy się w kierunku, gdzie nas ściąga masa. Tu ściągana jest masa. Tu najwięcej kilogramów mamy. Jak to teraz wykorzystać, aby miało jakieś przełożenie, odbicie i wpłynęło pozytywnie na uderzenie? Jeżeli zsynchronizowałeś już, a mam nadzieję, że tak, ruchy ciałem, które przerobiliśmy już wcześniej razem, i do tego dodasz przesunięcie środka ciężkości przy ciosach od przodu dobitych do przodu razem z tym uderzeniem w przód, to dodatkowo dodajesz do uderzenia część swojej masy. Czyli tyle, część tego, co ważysz, co pokazuje Ci waga, dodatkowo nie tylko energię, którą skumulowałeś podczas tego ruchu, dodajesz kilogramy swoje. Dobry deal, no nie? Nie tylko kumulowana energia, a jeszcze moją masę. Im więcej ważysz, tym te kilogramy będą większe. Co nie znaczy, że musisz ważyć jak najwięcej. Przy prawej stronie już to pokazałem. Czy to będzie z krawędziowaniem troszeczkę będzie gorzej, bo może nas to wybijać z rytmu, jeżeli pracujemy prawą stroną. Może nam zaburzać i odrywać się z automatu pięta. Bum. Była taka wersja, no nie? To tutaj właśnie krawędziowanie Kłania się oderwana pięta. Łatwiej będzie znowu skręcając stopę. Bum. Wysuwamy. Bum. I co istotne, wracamy do synchronizacji. Nie może to być najpierw skręt, pochylenie później, najpierw pochylenie i skręt, tylko staramy się zrobić to razem. Rotujemy ciało, bum. I wychylamy środek ciężkości do przodu. Bum. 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 Druga strona, przednia. Wychylając środek ciężkości, będziemy bardziej obciążali lewą nogę. Jak najbardziej. To będzie nam też służyło, ale nie możemy się wychylić do przodu, bo będzie sytuacja analogiczna z tym, co podnosiliśmy nogę, z tym doświadczeniem. Staramy się zatrzymać na tej nodze. Bum. I też nie najpierw skręt, później wychylenie, nie najpierw wychylenie, później skręt. Robimy to razem. Bum, bum, bum. Bądź ze skręcaniem stopy. Bum. I tutaj będzie też możliwa wersja bum, z krawędziowaniem. A dla przypomnienia, osoby z urazami kolan, z bolącymi kolanami, to nie jest dla Was opcja. Krawędziowanie. Bum, bum. Jednocześnie wychylam i skręcam tułów. Bardzo ważna kwestia. Podczas serii, którą chcesz uderzyć, możesz rozłożyć, przesunąć środek ciężkości bez przemieszczania się na jeden cios. Tak jest najlepiej. Największe uzyskasz rezultaty, najlepsze, jeżeli właśnie zrobisz to podczas jednego uderzenia, a nie będziesz rozbijał, wychylając się z każdym uderzeniem coraz bardziej. To wygeneruje największe przeciążenie na przeciwniku. Jeśli mowa o przenoszeniu środka ciężkości, no to nie sposób wspomnieć o pozycji, bo można ją różnorako również uformować. Ustawmy się w taki sposób, jak się nauczyliśmy. Nogi, biodra, barki. I teraz spójrzcie. Środek ciężkości jest na środku, między nogami. Ta wersja jest najlepsza. Tam mam przeciwnika. Będę spoglądał w kamerę, ale przeciwnik stoi od tamtej strony teraz do mnie. Ta wersja jest najlepsza dla osób początkujących. Nie przerzucamy środka ciężkości, tylko sobie balansujemy skrętami. Bach, bach. Pracujemy na pracy rotacyjnej i koordynowaniu tego. Bum, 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 bum. I zostajemy w tej pozycji. Środek ciężkości możemy ustawić na trzy sposoby. Oczywiście są pobieżne jeszcze pośrednie ułożenia, ale skupimy się na tych głównych trzech. Czyli pierwsza to jest środek ciężkości między nogami. To, co jest najlepsze na początku. Druga pozycja. Środek ciężkości jest przesunięty do tyłu, czyli mocniej obciążamy nogę zakroczną. Jaki jest tego efekt? Przeciwnik nasz myśli, że jesteśmy dalej od niego, a my jesteśmy tylko dalej tułowiem. Nogami jesteśmy ciut bliżej, niż mu się wydaje. Ta pozycja jest bezpieczniejsza, chociaż nie dla wszystkich ona będzie dobra. Zostajemy na tylnej nodze. Ona będzie skuteczniejsza dla osób przykładowo, które chcą kontrolować.
które chcą wydłużyć zasięg, bum. Dla osób, które walczą na dystans, też będzie w pewnych sytuacjach ona bardziej komfortowa, bo będziemy mieli dłuższy zasięg. Przeciwnik będzie musiał troszeczkę bardziej się natrudzić, żeby do Was dojść. Minusami na pewno tego są, że środek ciężkości jest na tej nodze. Co za tym idzie, noga prawa musi przenosić większe obciążenia. Jak tak postoicie chwilę, to pierwsze co będziecie czuli, łydkę. Drugie, co możecie czuć udo, bo cała noga przenosi nie całą masę, ale jest zdecydowanie większą część. Środek ciężkości na środku, środek ciężkości na tylnej nodze, środek ciężkości na nodze przedniej, na wychyleniu. Ta sytuacja, takie ustawienie jest dobre w niektórych sytuacjach. W większości przypadków, jeżeli będziesz tak się przemieszczał, to również mamy zaburzoną mechanikę nóg, czyli jesteśmy mniej mobilni. Sytuacja taka jest dobra, jeżeli chcemy mocno uderzyć przednią ręką. Dlaczego? Jeżeli stoimy na przedniej nodze, to ta noga panuje nad większą masą. Rotacja z tej strony ciała napędza większą masę ciała. Co za tym idzie, możemy wygenerować więcej energii, mocniej przywalić. Bum. Tylko staramy się wtedy zostać na tej nodze. Bum. Bum. Napiąć pośladek i żeby nie tracić stabilności pozycji, która troszeczkę będzie zaburzona, żeby nie tracić równowagi, bum. To staramy się, bum, nie odrywać mocno stopy. Jeżeli oderwiesz mocno stopę, czyli podniesiesz wysoko piętę i wykonasz gwałtowny ruch tej rotacji i przestrzelisz, to nie zdziw się, jak polecisz w kierunku tego ciosu, który zadałeś. Bijąc cios sierpowy na przykład w takiej pozycji, polecisz tam. Jeżeli się wychylisz do tyłu, co nie jest tutaj trudne, polecisz do tyłu. Jeżeli z ciosem prostym wychylisz się do przodu z podniesioną piętą, polecisz do przodu. Dlatego jak obciążasz przednią nogę, czyli stoisz ze środkiem ciężkości na przedniej nodze, staraj się pracować na całej stopie. Ona będzie mocno stabilizowała twoje ułożenie. Bum, bum. I zalecam, abyś stąd w miarę wrócił do pozycji między nogami albo do środka ciężkości na tylnej stronie. No dobra. Pozycja z szeroko rozstawionymi nogami. I tutaj środek ciężkości będzie manewrował jak szalony. Nie chcę omawiać teraz obron tułowiem, bo na to poświęcę któryś z kolejnych odcinków, całych, ale tu jak przesuwasz się do tyłu, żeby unikać na boki, bądź na dół, na dół, unikając przy unikiem rotacyjnym, to ten środek ciężkości wędruje jak szalony.
Bum. I tu jest z kolei najlepsza sytuacja, aby wykorzystać tę twoją masę do uderzania. Tak jak wspomniałem już przy ustawieniu na nogach, tu mamy większy obszar do poruszania się, tak? Możemy gibać się przód, tył, możemy wychylać się na boki, chodzić w dół. Obszerny zakres ruchu mamy. Teraz bardzo fajnie, stojąc szeroko na nogach, możesz manewrować tym środkiem ciężkości, czyli wykonać dłuższy ruch i starasz się, im dalej się wychylasz, bum, tym finalnie chcesz się rozpędzić mocniej, nabrać większej prędkości. Z prędkości nabieramy mocy i tą moc w prezencie dajemy naszemu rywalowi. Ostatnie ustawienie to jest ustawienie frontalne do półdystansu. Przerzucamy środek ciężkości z nogi na nogę. I tu też staramy się zsynchronizować całą tą rotację. Bum, bum. I co istotne, tutaj unikamy przerzucenia środka ciężkości ponad nogę. Noga, która nie pracuje do rotacji, jest naszym hamulcem. Zatrzymujemy się najdalej nad nią. Bum, bum, bum. Synchronicznie noga, biodro i góra ciała. Bum, bum. Nie ma oderwanych elementów. I odchylam się i skręcam, odchylam się i skręcam, skręcam się i odchylam, skręcam się i odchylam. To musisz płynnie połączyć. Rotacja, przerzucenie środka ciężkości. Buch, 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 buch. Mamy środek ciężkości.